Przyszłość Macieja Musiała i dalsze losy bohaterów Na Wspólnej. O tym w dzisiejszym fleszu filmowym zapraszam. Maciej Musiał należy do najbardziej lubianych młodych aktorów w Polsce. Gwiazdor rodzinki kropka p l i Czasu Honoru ze względu na swój wiek nie miał oczywiście aktorskiego wykształcenia. Jednak może się to zmienić. Według najnowszych doniesień Musiał dostał się do dwóch szkół teatralnych w Warszawie oraz Krakowie. W tej dobrej wiadomości jest także informacja mniej wesoła. Regulamin studiów aktorskich nie zezwala uczniom na wykonywanie zawodu aktora podczas nauki. Czyżby Macieja Musiała czekała przymusowa przerwa na ekranie? Czekamy na oficjalny komentarz.
Ty co kupujesz?
Imbir i sos sojowy.
Porwanie małego Wiktorka, demony przeszłości Michała Brzozowskiego, gorący romans Agnieszki i rodzinny kryzys u Zimińskich. Tego lata w Na Wspólnej nie zabraknie wielkich emocji i zaskakujących wydarzeń. Co wydarzy się w wakacyjnych odcinkach? Max będzie walczył z Iloną o opiekę nad synem. Niespodziewanie chłopiec zostanie porwany, a policyjne śledztwo będzie tylko nasuwało więcej wątpliwości. Do Michała Brzozowskiego powrócą traumatyczne wspomnienia, a siostry Zimińskie czeka niezbyt przyjemna niespodzianka.
Ale dziewczyny, chyba się przyłączę.
No ale my już mamy towarzystwo.
O.
Od piątku w kinach nowa odsłona Pogromców Duchów. Na Onet Film przyglądamy się wyczekiwanemu filmowi. Polecam nasz serwis i kolejne flesze. Do zobaczenia. Cześć!